Dzień dobry, z tej strony Justyna Kowalewska. Trzecia część z cyklu Nie daj się i zacznij się liczyć w ramach Global Youth Initiative. W troszeczkę innej scenerii, bo dzisiaj chciałabym powiedzieć o cenieniu siebie. Na poprzednim filmie zakończyłam stwierdzeniem, że jeżeli mamy do czynienia z przemocą, to zareagujemy wtedy, kiedy cenimy siebie. Myślę, że gdybym zapytała teraz Was, czy cenicie siebie, większość z Was pewnie odpowiedziałaby tak, że siebie ceni. A ja chciałabym, żebyście poddali testowi to właśnie, czy cenicie siebie. I takie 3 punkty. Pierwszym punktem to jest to, żebyście sprawdzili, co myślicie i co mówicie o innych ludziach. Bo często to, co myślimy, to, co mówimy o innych ludziach, to jest tak naprawdę coś, co myślimy i mówimy o sobie w jakimś takim dialogu wewnętrznym. Bo jeżeli osoba ceni siebie, to najprawdopodobniej, przeważnie będzie cenić też innych ludzi. Ponieważ jeżeli cenię siebie, to wiem, że jestem człowiekiem niedoskonałym i że popełniam błędy. I wtedy daję też możliwość popełnienia błędów innym ludziom. Drugi test to jest test, co myślicie i co mówicie o sobie, czyli tak zwany dialog wewnętrzny. Przyjrzyjcie się, co myślicie tak najczęściej o sobie, kiedy wam się coś udaje albo coś wam się nie udaje. Czy wspieracie siebie? Czy raczej mówicie, no nie udało mi się, jestem beznadziejny. W ogóle to jest kiepsko i do niczego i w ogóle to nie ma sensu. W ramach tego drugiego punktu, czyli cenienia siebie, zobaczcie też, przyjrzyjcie się, w jaki sposób dbacie o swoje ciało. Dlatego dzisiaj jest inna sceneria, ponieważ w ramach dbania o siebie i cenienia siebie, ponieważ osoba, która ceni siebie, będzie dbała o swoje ciało. Ponieważ jesteśmy w domach, od wczoraj można już wyjść na spacer, więc od wczoraj spaceruję, czyli dbam o swoje ciało, ponieważ jeżeli będę miała zdrowe ciało, to będę też miała tak zwanego zdrowego ducha w sobie. I teraz zobaczcie, w jaki sposób dbacie o swoje ciało, w jaki sposób się odżywiacie, w jaki sposób spędzacie wolny czas, w jaki sposób sprawiacie sobie czasami przyjemność, co to znaczy. Tutaj zawsze daję przy tym punkcie takie pytanie, czy osoba, która pali papierosy albo zażywa inne używki, które szkodzą i niszczą nasze ciało, czy taka osoba siebie ceni?
I to już zostawiam Wam do oceny. Trzecim punktem, który sprawdzającym to, czy siebie cenimy, to jest to właśnie, że jeżeli siebie cenimy, to zareagujemy w trudnych sytuacjach. Przemoc może być trudną sytuacją. Jakikolwiek inna trudna sytuacja może być dla nas sprawdzianem. Obecny kryzys może być dla nas sprawdzianem. Bo będzie sprawdzianem, w jaki sposób reagujemy. Bo takie trudne sytuacje, one nas nie kształtują, one tylko pokazują, co jest w nas. Tak naprawdę, jaką mamy postawę, jakie mamy wartości, czym się w życiu kierujemy i co jest dla nas ważne. Jeżeli to będzie strach, lęk, to się zamkniemy w sobie. Będziemy się bać zmian. Natomiast jeżeli kształtowaliśmy wcześniej swój charakter, zbudowaliśmy na swoją postawę w oparciu o wartości, które budują, to będziemy teraz inaczej reagować. Dla mnie wartościami, które budują, to jest szczerość, szacunek do drugiego człowieka, uczciwość, chęć pomocy. Nie, to nie jest tak, że mi się zawsze coś udaje, bo każdy popełnia błędy. Każdy. Przez całe życie. Tylko różnica to, że osoba, która siebie ceni, potrafi się przyznać do błędów, potrafi przyjąć postawę ucznia i z każdej porażki wyciągnąć wnioski. Co mogę zrobić? Jak mogę siebie poprawić? Jak mogę zmienić coś w moim życiu, aby stawać się lepszym człowiekiem? Ja dzisiaj twierdzę, że charakter budujemy, kiedy budujemy na wartościach, którymi żyjemy. To jest coś, co nas przygotowuje na trudne czasy. Czyli w zasadzie o charakter i moja postawa, ona jest zbudowana na solidnych fundamentach. Jeżeli zbudowana na solidnych fundamentach dobrych wartości, to kiedy przyjdą trudne czasy, kiedy przyjdzie wokół mnie przemoc, czyli przemoc w stosunku do mnie, to ja będę potrafiła zareagować, dlatego że cenię siebie. I kochani, zachęcam Was, przyjrzyjcie się różnym swoim postawom, swoim słowom, myślom, dialogowi wewnętrznemu. Przyjmijcie, proszę, chociaż na krótki czas postawę ucznia. Co mogę się o sobie dowiedzieć i czego mogę się nowego nauczyć? Zapraszam Was do wzrastania, do rozwoju, budowania swojej wartości, budowania wartości innych ludzi. Do zobaczenia.